Dobra, ja już nagrywam od razu kolejny odcinek po zakończeniu poprzedniego. I my... Czekajcie, temperatura zaraz spada, później wzrośnie, więc jeszcze baraków nie będę musiał robić. Yy, huta, maszyna... Zbywanie węgla, retorta, po... Tartak. Huta. Wiecie co, tartak. Dobra, zróbmy ten tartak. Mam jakąś decyzję. Uuu, pilna potrzeba leczenia. Protesty w związku z opieką zdrowotną. Kapitanie, na ulicy zebrali się protestujący. Liczba nieleczonych pacjentów wzrasta. Ty zdajesz się lekceważyć ten problem. Ludzie żądają, żebyś się tym zajął. Otworzymy już lecz... Kurw. Mamy sześć... czterystu dwóch chorych. No to to jest ogromna liczba, no nie ukrywajmy. Wybudujmy lecznicę. Niech będzie tutaj. Już będziemy mieli trzy lecznice otwarte. No i zaraz będziemy coś musieli z, z tym zrobić. Dobra. Ocalali z dużego konwoju. Zaprowadźmy ocalali. Wyślijmy. Nie, dobra, zaprowadzimy ich do naszego miasta. Węgla mam bardzo dużo, co mnie cieszy. No i tak, tu nam się robią tartaki. Możemy prawo wprowadzić. Arena walk. Dobra, zbudujemy arenę walk.
New law. A new law has passed.
Niech ona będzie tutaj. I tak, czy ja mogę coś... Nie. <laughs> Będę jeszcze obstawiać te walki. Jeden z naszych ludzi nie żyje. Samobójstwo inwalidy. Mężczyzna, któremu kazali zamputować nogę właśnie... O! Protetyka. Zrobimy tą protetykę. Oj, oj, oj. No nadzieję mam na fulla, ale te jedzenie mnie martwi.
Look up well, the frost is here.
I temperatura jeszcze spada niesamowite. Na zwolnieniu jedna osoba jest.
Keep going. Time to earn your bread.
Miejsce zasoby jest pełne. Aha. To jeszcze wybudujemy magazyn. Gdzie jest magazyn? Skład zasobów jest. Zmieści się, słupcio. Trzeba wykorzystywać jak najbardziej te y, tereny. Tartak. No niech będzie tutaj. Tutaj wybudujemy drogę. Mhm. Takie buty. Nie mam drewna, już <laughs> zapomniałem sobie o tym. Już chyba nie ma stert, sterta stali, sterta z węgla. Oj, oj, oj.
Gather your tools. The shift is ending.
Dobra. Miejsce wypadku. Pójdziemy. Potrzebuję drewna. Tam to węgiel. Dwóch z naszych ludzi nie żyje. O. Ale tu nie ma podświetlonego drewna. Już musimy tutaj tak dać i zaraz coś tam pozbieramy z drewnem. W szczególności, że zarazem tutaj... No dobra, lećcie, lećcie, zbierajcie drewno. Drewno i surowa ten, żywność. Weźmy zasoby. Pójdziemy jeszcze do obserwatorium. I po obserwatorium już się będziemy cofać automatycznie. Mam jakąś decyzję. Prośba dziecka. Kapitanie, na cmentarzu przy świeżo wykopanym grobie znaleźliśmy przemarzniętego do szpiku kości chłopca. Na pewno spędził tam bardzo dużo czasu. Chcę, żebyś zwołał nadzwyczajne spotkanie. Mówi, że jeśli się nie zgodzi, że jego mama obudzi się i przyjdzie. Oj, oj, oj. No niestety, ale takie straty no niestety będą. Modernizacja tartaków.
Dobra, wybudujmy tą cieplarnię. Znaczy, wybadajmy ją.
Workday ends.
Ludzie są głodni. Kurde. Dobra. Mm. Na razie to rozbierzemy. I tak, wybudujemy tartak tutaj. Tutaj drogę wybudujemy. Damy automatyczną do tartaku. Będzie zbierał cały czas. Przynajmniej tyle nawet w nocą zbiera, więc jest subcio. I zaprowadźmy ich do miasta. Spełniły się miejsca na zasoby. Co, oni tego nie zbierają? No zbierają. To dobra. Mogłoby być lepiej, ale przyznaję, że sprawie musimy po prostu wytrwać, a na pewno są lepsze czasy. Oczywiście, że tak. I ta protetyka. Gdzie jest protetyka? Dom opieki? Jest protetyka. Dobra. Wzrasta nadzieja.
Hear me, hear me. New law in the city.
Mamy protezy możliwe do wytwarzania, ale...
Going.
No z głodu to my przymieramy już <laughs> praktycznie. Nie będę ukrywał. Kapitanie, pewien lekarz chce z tobą porozmawiać o udoskonaleniu radykalnej terapii. Byłem chirurgiem polowym podczas wojny burskiej wraz z Towarzystwem Królewskim. Starałem się zmniejszyć liczbę amputacji kończyn w szpitalach wojskowych. Sądzę, że jesteśmy w stanie opracować metodę, która pozwoli nam ograniczyć liczbę amputacji podczas radykalnej terapii. Dobra. Rób. Pracuj, pracuj. Przyszli ludzie, przyszły zasoby. Idziemy do stacji meteorologicznej. Dobrze, mamy cieplarnię. I z tego jak najszybciej będę chciał skorzystać. Jedna i druga. To wybudujmy drogę. I chyba jeszcze jeden grzejnik. Węzeł grzewczy. Tutaj niech będzie. Mamy siedmiu bezdomnych. Zaraz to zrobimy.
End of shift. Go rest all who can.
Tu zaraz wybudujemy domy. O kurde, kolejna lecznica. Dobra, niech będzie.
Da się gdzieś tu zmieścić jeszcze? Może tu sięgnie ten grzejnik? Żebym nie musiał stawiać kolejnego? Chyba powinien sięgnąć. No i tak. Tu będzie, jest ciepło. Zrobimy tak. Jeden inżynier. Tu i jeden inżynier. Tu nie mają ulicy. Dobra, i tu damy też pięciu inżynierów. Subcio. Mam nadzieję, że już jakoś z tym jedzeniem będziemy szli do przodu. Mm. dwadzieścia pięć stali potrzebuję. Barak. Dobra, wybadajmy to. Tu na razie automat wyłączymy. Tu włączymy automaton.
The work shift starts.
trzydzieści stopni. Już dozbierajmy te resztki, naprawdę. Ulepsz radykalną terapię. Czyli udało mu się, mniej amputacji. Kapitanie, przyszedł lekarz, który pracował nad radykalną terapią. Melduje, że nastąpił przełom. To bez wątpienia niekonwencjonalny sposób i moi koledzy po fachu byliby wstrząśnięci na wieść o eksperymentach, które musiałem przeprowadzić. Oj, oj, oj. Ale udało się. Liczba amputacji koniecznych podczas drastycznego leczenia powinna się zmniejszyć o połowę. Wygląda na to, że lekarzowi pilno wrócić do codziennych zajęć i wypróbować nową metodę. Dobra robota. Świetnie. Po prostu świetnie. Dobrze nam się to ułożyło. Jestem z tego zadowolony. I teraz tak. To, to poszło, poszło, poszło. Tu będzie automaton. I powoli się odbijamy z tym jedzeniem. Jak to mnie niezmiernie cieszy. Mieszkańcy, baraki mogę wybudować, ale no to jest potrzebna stal. Oj, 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 oj. Drzewko technologii. Huta. Zróbmy to. Mamy jedenastu inwalidów. Chorych nam cały czas przybywa. No niestety. To jest przez braki tej jedzenia. Oni po prostu są... Ee, no zmniejszoną odporność mają, tak samo jak my tutaj, a co dopiero tam. Głodować, zimno, pra- ciężka praca. No nie dziwię się im. Prawo do pojedynków. Nie, nie robimy czegoś takiego. Uroczystości pogrzebowe. Niech będzie.
Listen, everyone. New law Signed.
Jane Fisher się chyba... To będzie dobry dzień, czuję to. Ale tam Jane Fisher coś tam pisał, że śmierć yy, to, to nie jest dobra okazja do świętowania, czy tam coś.
Move!
No.
Time to get to work.
Hopie. Najwidoczniej ty się jeszcze dobrze trzymasz, ale inni się dobrze nie trzymają. I w końcu jedzenie mamy na plus. Jezus Maria. Huta, zrobione. Stacja meteorologiczna. Weźmy zasoby. Kopalnia węgla i Winter Home. Idziemy tam. Tu mamy jakąś decyzję. Wkrótce wszystkiego się dowiemy. Czy on się tak ładuje na tym tym? Wow, nawet nie wiedziałem, że takie coś jest.
Go rest all you can.
Drewno mamy już full. Pilna potrzebna nowa lecznica. Kurw. Te lecznice cały czas chodzą. Huta. Dobra, niech będzie. Skład zasobów by się przydał. Tu. Dobra, i tu zrobimy gdzieś kolejną... Mm. Aha, no tak. Tu jest chłodno. Dobra. Niech na razie automaton tutaj popracuje. Dobra.
Bundle up. Getting colder.
Winterhome. Upadek Winterhome. Ulice zrujnowanego miasta pokrywają ciała zmarłych. W kronice miejskiej przeczytaliśmy o kurczących się zapasach żywności i rozpaczy mieszkańców. Zaczęły się bójki i zamieszki. Wśród szalejącej anarchii rozpoczęła się walka o topniejące zasoby, potem przyszedł głód. W ostatnim wpisie przeczytaliśmy: Boże, wybacz nam, żywimy się ciałami zmarłych. Nadzieja umarła. Oj, oj, oj. Jesteśmy zdani na siebie. Jesteśmy sami. Zmniejsza się nadzieja i tu rozpoczyna się bunt Londyńczyków, którzy chcą wrócić. Nadzieja nam spada na łeb na szyję.
Upadek Winterhome. Wszyscy nie żyją, jak, jak tu przetrwamy bez żadnej pomocy? Musimy wracać do Londynu. Na tej zamarzniętej pustyni nie ma dla nas żadnej nadziei. Na ulicach zbierają się ludzie wstrząśnięci wieściami o losie Winterhome. Niektórzy chcą rzucić wszystko i uciekać do Londynu. Miasto zaczyna ogarniać panika. Wybierz dla nas drogę. Ludzie są wstrząśnięci, ogarnia ich lęk i zwątpienie. Stracili nadzieję na to, że zdołamy przetrwać. Rozpacz może ich wkrótce popch- popchnąć do nierozważnych czynów. Musisz zjednoczyć ludzi, przedstawiając im swoją wizję przyszłości. Zdecyduj, co nada cel ich życiu i przywróci nadzieję, inaczej miasto pogrąży się w chaosie, który pochłonął Winterhome. I wiecie co, ja jakoś w wiarę i takie duchowieństwo nigdy nie szłem. Nie szedłem. I ja pójdę w ład społeczny i dyscyplinę. Straż sąsiedzka. Zaraz wybudujemy tę strażnicę. Ja sobie zatrzymam czas. Bo tak, mamy chorych dalej. Muszę aż dwie lecznice otworzyć. Tylko dalej nie mam stali. No dobra. Źródła czy kopalnia węgla? Kopalnia węgla. I później po kopalni węgla już wrócimy do siebie normalnie. Londyńczycy. No i tak. Tu myślę, że przerząd... Aha. Nie zrobię, bo nie mam stali jeszcze. Więcej zwiadowców. To zrobimy na sto procent. Dwóch z naszych ludzi nie żyje. Kolejna osoba nie żyje. Dobra. Mamy dwie lecznice. Cały czas ktoś umiera. I tu jeszcze bym zrobił... Czekajcie, budowanie ulic. Gdzie bym to musiał mieć? Technologia? Dobra. Dobra. I węzeł grzewczy. Niech będzie tutaj. Super.
Gather your tools. The shift is ending.
Pójdziemy do obozu Amerykanów. Tak, już nam powoli brakuje drewna i tutaj by się przydał kolejny węzeł. Chyba to zrobię po prostu. Że tutaj wybuduję kolejny węzeł. Ten grzewczy. Aha. To jednak dwa węzły wybuduję. Tylko że nie mam stali.
Work time. Get moving.
I tu dam... Czyli wyłączymy. Tutaj dam automatona. I tu dam ośmiu robotników, dwóch inżynierów. Tutaj dam kolejny węzeł grzewczy. Bo węgla jeszcze mamy bardzo dużo. Zbierzmy tylko węgiel. I wróćmy do domu. Pomoc w samą porę. Kapitanie, jakieś dziecko spinało się na generator. Pośliznęło się i spadło, ale na szczęście zostało złapane przez członka straży sąsiedzkiej, który patrolował okolice. Następnie mężczyzna zaprowadził dziecko do jego matki i dał obojgu surową <laughs> reprymendę. Mogło się skończyć złamaniem nogi albo czymś jeszcze gorszym, gdyby nie czujność naszej straży. Skomentował jeden z sąsiadów. Dobrze, że ją mamy. No i to mnie cieszy.
Work day ends.
Co tutaj mamy? Dobra, na razie nie będę się tym zajmował. Poranny apel. Nieznacznie wzrośnie nadzieja, poranne zebrania będą do czasu, do, od czasu nieznacznie zwiększać nadzieję. To mi się podoba.
Hear me, hear me. New law in the city.
Obóz Amerykanów. Weźmy zasoby i pójdziemy do tymczasowej osady. A, tylko baraki chyba kosztują dziesięć stali, no właśnie.
Get back to work.
Ja nie zdążę z tą stalą chyba. Tak, nawet nie zdążę tego ulepszyć. No ale powoli już sobie to będę robił. I tak czy siak. Dobra, i wy pójdziecie do źródła. Dwa dni aż. Już daleko. O! Pomocnicy kuchenni. Kapitan chce z tobą widzieć grupę... Chce się z tobą widzieć grupę inwalidów, bo mówią, że mogliby pomagać w kuchni. Nie chcemy całymi dniami tylko siedzieć na tyłkach i wegetować. Nie możemy już wykonywać ciężkiej pracy, jeśli zrobimy sobie proste protezy z drewna, będziemy mogli pomagać ludziom w kuchni i zarabiać na swoje utrzymanie. Czemu nie mogę im tego dać? Dobra. No niestety. Księga praw, posterunki, brygadzista.
The shift is ending.
Dobra.
Listen, everyone. New law is signed.
Coś chyba drewno. Nie, no jest. Oj, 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 oj. Weźmy zasoby. I wróćcie już. Nie chcę tracić zasobów, głupio. Mamy już powoli braki w tych, w ludziach. Co mi się nie podoba. Londyńczycy zyskują zwolenników. No niestety. Ten się tutaj ładuje, widać.
Get to work. Move, people. There's plenty to do.
No ale przynajmniej już nie głodują.
New law. A new law has
Dobra. Wybudujmy te posterunki. Aha, to jest po prostu ulepszenie tego. No dobra. I to tam nawet lepiej. Kolonia za murem szczątki Dreadnoughta. Lećcie. Też dwa dni już powoli takie dosyć dalekie podróże, nie ukrywajmy. Wzrasta nadzieja. Podoba mi się to subcio. Ten balon, jak tutaj tak fajnie wisi. Niech straż sąsiedzka czyści mur. Dobra. I ulepszymy sobie jeszcze te... Albo stop. Najpierw to tak. Tu kolejny etap i teraz ulepszamy sobie baraki. Znaczy te namioty, żeby były barakami. Bo ludzie wtedy będą mniej... Yy, większą temperaturę mieć w tych barakach, bo one wtedy mają, patrzcie, znośnie. A w namiotach jest yy, po prostu chłodno. O. Mają większe szanse, żeby zachorować, co mi się nie podoba. Więc cały czas to teraz to będę robić. Dzięki temu będzie chyba mniej chorych, albo przynajmniej nie będą tak szybko. Dobra. Patrol. Rozumiem ten patrol na razie.
Hear me, hear me. New law in the city.
Cały czas musimy te napisy z murów zmywać.
No, węgiel nam spada chyba po raz pierwszy.
Order, people. Let's march to work.
Ocalali. Siódemka dzieci i dwudziestu dwóch pracowników. Zaprowadźmy ich z powrotem. I ja sobie w tym momencie ten odcinek skończę. Ja sobie pójdę do toalety i zaraz już będę nagrywać kolejny już odcinek. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak wam się spodobało, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz, czy czekacie na drugą część, czy chcielibyście ją u mnie zobaczyć. Ja z miłą chęcią poczytam. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!